Wiesia, ty w sobotę robisz? Ja to się z Baśką zamieniłam. A tamta to też jest dobra, powiem ci, kurna, jak zawiśli, wiesz, grafik, to ta pierwsza poleciała i wiesz, se wolne wpisała, nie? Cwaniara, ale ona to zawsze taka była. Ja tylko jestem ciekawa, Jola, jak to będzie w tym roku z Wielkanocą, bo ona w tamtym roku miała wolne. Nie, to Agnieszka robiła wtedy chyba. Baśka była, Baśka była, ja to pamiętam, mówię ci, bo ja wtedy z Dagmarą byłam na zmianie. Pamiętasz, co te palety przyjechały takie? No, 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 no. A ty w ogóle słyszałeś, że ona na skargę poszła do kierownika? No co ty gadasz? Słuchaj, wczoraj rano dostawa była i wiesz, ta od razu tu się zakręciła, na zaplecze poszła, że ona niby na przerwę idzie, wiesz. Ja mówię, o ty kurna, mówię, poczekaj. O, pa, idzie. Belmondo. Dzień dobry, panie kierowniku! Dzień dobry! Ten to też jest dobry agent, ci Jola powiem. Jak się przychodzi na 10 do roboty, to się można uśmiechać od ucha do ucha. By przyszedł raz na 5, by to zobaczył, co tu się dzieje w tym kołchozie. To by inaczej piał. Pa, jaki se samochód kupił. No ta, no na furę jest, ale żeby tobie nadgodziny zapłacić, to już nie. A to jego widziałaś? Nie, ja to właśnie nigdy nie widziałam. Ja kiedyś widziałam, ona tu przyjechała. Taka, wiesz, odstawiona lafirynda, tu klapeczki, torebeczki. Ja bym w życiu nie powiedziała, że to jest jego kobieta. No. Dobra, Jola, chodź, bo tam się kolejka już zrobiła. Już, idę, idę!
Mecenasem kanału są latającepaczki.pl. Latającepaczki.pl. Wysyłanie paczek za granicę, tworzenie dokumentacji celnej bez wychodzenia z domu. Partnerem kanału są sprawneokna.pl. Serwis i wymiana okien na terenie Warszawy i okolic.